Czas mieć najlepsze pety w Mining Simulator. Ale żeby to zrobić, musimy kupić, wiecie co? Kupić boosty. Lucky Pass. Kupujemy, słuchajcie, tego Lucky Passa i dzięki temu będę w stanie być najlepszym, mieć najlepsze pety w Pet Simulator X, także zostawcie lajka, link do tej gry w opisie, kody do tej gry w opisie, jakbyście chcieli. No i dobra, lecimy, słuchajcie, za 10 milionów to jest jajko. <clears throat> Proszę bardzo, pierwszy epic, jest dobrze, słuchajcie, wydamy trochę tych coinsów na lepsze pety. Kolejny epic, no powiem wam, lepiej być nie mogło, więc jednak, słuchajcie, patrzcie, następny epic, no pany, jest dobrze. Odcinek nagrywasz, tutaj się ludzie pytają. <clears throat> Ten boost na szczęście widzę <laughs> daje dużo, więc zobaczymy, słuchajcie, mam nadzieję, unique. Uuu, jakiś unikatowy pet dostaliśmy. Zaraz zrobię epic kolejny. No powiem wam szczerze, że chyba uda nam się tutaj wydropić coś naprawdę ciekawego. To jest ta korowa za 10. Tak się zastanawiam. Ja jestem w ogóle w największym tym dole. Tak, jestem na samym dole i to jest to najlepsze jajko. I zobaczmy sobie na razie, bo wydałem trochę tych milionów. Wejdźmy sobie w te pety. Equip Best, proszę bardzo, czyli te impy. Te impy wydają się, to jest unique, patrzcie, unique, co jest lepsze? Tak się zastanawiam. Epiki, czyli epiki. I chyba, słuchajcie, jednak te są lepsze, tak mi się wydaje, od impa. No nie wiem, przetestujemy sobie to, ale przydałoby nam się zdobyć jakiegoś lepszego peta. No nie komony, ale na przykład jakieś takie, wiecie, mega, <clears throat> mega najlepsze pety. Kolejny epic. No, mam nadzieję, że dodadzą tu robienie złotych petów i tak dalej, no bo powiem wam szczerze, że chciałbym mieć jakiegoś naprawdę mega dobrego peta. Kurka, kolejny epic. No same epiki mi lecą. Ja bym chciał jakiegoś mityka, jakiegoś naprawdę bardzo cennego peta. No ten opening naprawdę będzie długi. No niestety, moi drodzy, jeżeli chodzi o pety, no to trochę mam tych petów, jak widzicie, zrobionych, ale no niestety nie jest to nic ciekawego. Słuchajcie, ale coś dziwnego też, patrzcie, mamy jakieś takie, co to jest w ogóle, jakieś dziwne Molten Cow. Nie rozumiem tego, słuchajcie, o co tu chodzi. Ktoś mi wyjaśni, patrzcie, to jest 150, 90, 140, jakieś inne Molten Cowy. Nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, <laughs> ale tyle petów udało mi się otworzyć. No nic, moi drodzy, robimy kolejny opening i rzeczywiście jest tu szansa w tych jajkach na zdobycie jakiegoś takiego specjalnego peta, jakby takiego tieru wyższego niż taki zwykły. I dlatego te krowy są tak pokazane. Nieźle, powiem wam szczerze. <clears throat> No ale będę musiał nafarmić tych... Okej, shiny, czyli to są wersje shiny, słuchajcie, fajnie. Udało mi się pierwszego shiny zdobyć, więc nie jest źle.
Oczywiście mam więcej tych wersji shiny, <laughs> ale ten był rzadki. <coughs> No dobrze, zawsze to coś. No nic, robimy sobie ten mały opening i mam nadzieję, że uda mi się w końcu wydropić jakiegoś lepszego peta. Chyba potrójne otwieranie petów trzeba też tutaj zakupić w tej grze, żebyśmy mogli, słuchajcie, otwierać te pety razy 3. Wtedy by było naprawdę mega koks, oczywiście. Zresztą zobaczymy. Ktoś tu już nawet 700 tych jajek otworzył, ja dopiero 82, dwa jajka, więc no <coughs> trochę mi to zejdzie. Przepraszam za mój kaszel, no ale jest jak jest. Dobra, lecimy w takim razie. <coughs> Dobra. No to jeszcze jedno jajko i słuchajcie, będziemy robić rebirtha potem. Ale no myślę, że słuchajcie, sprawdzimy sobie, jak dobry jest ten shiny wersja tego, słuchajcie, peta. Tu jest Red Dragon. O kurka. On jest dobry, naprawdę jest dobry. Patrzcie, zwykła wersja jest lepsza od tego. Więc tego sobie weźmiemy. Ten też jest całkiem, słuchajcie, spoko. Patrzcie, tu jest 11 level. Spróbujemy. Wydaje mi się, że te shiny wersje są o wiele lepsze. 144, 84, 24. To jest level 20. Spróbujmy, słuchajcie, wylewelować sobie tę wersję shiny. I ciekawe, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Jezu, muszę tu gdzieś latać, nie. Lecimy. Spróbujemy, patrzcie, już się levelują powoli. O, co to jest? Chromite jakiś. Kurka, dużo warty. Zaraz to sprawdzimy. Patrzcie, od kopania leveluje się bardzo szybko, się levelują te pety, więc to jest akurat bardzo spoko. Już mamy 7. level. Zaraz kolejne levele będą wbijane. Dobra, sprzedajmy sobie to. I zaraz sprawdzimy sobie. 157 na 8. levelu. No nie wiem, czy to jest dużo lepsze. Na pewno ten shiny jest o wiele lepszym petem. Ale naprawdę spoko opcja tutaj się dzieje, słuchajcie. <coughs> No nic, tyle z mojej strony.